No i dzisiaj kontynuujemy swoją podróż szlakiem barokowych rezydencji czy umocnień. Jesteśmy w Podzamczu Piekoszowskim, to jest bardzo blisko Kielc i oglądamy kolejną fajną budowlę. Tym razem nie będzie to budowla militarna, coś bardziej cywilnego. Natomiast za mną znajduje się takie coś. To jest rezydencja, pałac rodu Tarłów, herbu Topór. Ta miejscowość tutaj, Podzamcze czy Piekoszów, weszła w posiadanie rodu Tarłów na początku XVII wieku i właśnie w połowie XVII wieku wybudowali taką piękną barokową rezydencję. I teraz o co chodzi? Powstanie tej rezydencji tutaj w Podzamczu wiąże się z Janem Aleksandrem Tarło, przedstawicielem tego rodu Tarłów, który właśnie chciał zbudować taką super okazałą rezydencję, dom dla swojej drugiej żony, księżniczki Anny Czartoryskiej. No, żeby jej tak trochę zaimponować. I stworzył taki piękny, barokowy pałac, który notabene jest wzorowany na pałacu biskupów krakowskich w Kielcach. O tym zresztą powiemy więcej, bo tam przypuszcza się, że architektem był ten sam człowiek, to był włoski architekt Tommaso Poncini, któremu właśnie też przypisuje się powstanie tej rezydencji tych biskupów krakowskich w Kielcach. I zresztą te rezydencje, te pałace były bardzo, bardzo podobne. Co do samego pałacu, to warto wspomnieć, że jak na ówczesne czasy była to droga inwestycja, gdyż wybudowanie go kosztowało 30 wsi. Jan Aleksander Tarło, wojewoda lubelski, musiał zastawić, sprzedać 30 swoich wsi. Nie wiemy, ile ich miał, prawdopodobnie trochę więcej, natomiast koszt tego był ogromny. Dzisiaj będzie trochę historii, ale postaram się nie przynudzać jakimiś wykładami, tylko właśnie bardziej skupimy się na eksploracji, bo miejsce jest fantastyczne.
Bardzo dużo różnych urbexów tutaj się dzieje. Ludzie przychodzą, kręcą, latają też tutaj dronem. Więc postaram się, aby mój filmik też był fajny i się spodobał. Natomiast zanim wejdziemy, to sobie jeszcze rzućmy okiem na tą okazałą rezydencję z tej strony.
O nie, Pluto!
O proszę. Kolejni eksploratorzy. No dobra, ale nie przedłużajmy i chodźmy do środka, bo jest co oglądać. No dobra, jesteśmy od głównej strony tego budynku, tego pałacu. Wchodzimy sobie głównym wejściem.
Tutaj było chyba jakieś boisko.
Tak, ktoś tu gra w kosza.
Ktoś tu chyba gra w kosza. Szkoda, że nie mam piłki. Mogę kozłować.
Dokładnie. <laughs> Na wszystkich zdjęciach mnie to właśnie rozwalało, że tutaj jest kosz, nie? I on tutaj jest chyba od lat. Tutaj. Chyba. Fajnie tu jest. Budynek jest w ruinie. A to jest wynik <clears throat> tego, jak to tutaj funkcjonowało. Bo to było w rodzinie Tarłów do 1842 roku, a później przeszło pod innych właścicieli. Natomiast niestety to, co się zdarzyło z tym pałacem, to jest pożar z roku 1860, który praktycznie zniszczył całe górne piętro i dach i po prostu spowodował, że no już ta część się nie nadawała do zamieszkania. A zresztą właściciel, który nabył ten dworek po Tarłach w 1842 roku już narzekał na to, że dach przecieka i tutaj za bardzo ta górna część nie nadawała się do mieszkania. Budynek jest zrobiony z kamienia i cegły. No ale chodźmy sobie dalej. Tak naprawdę tutaj najfajniejszą rzeczą, o, to jest pozostałość kominka. Tutaj ktoś jeszcze czasem coś pali, bo jest popiół.
Najfajniejszą rzeczą tutaj są właśnie te narożne baszty. Zaraz sobie do jednej wejdziemy. Bo one no, pełniły taką funkcję, no, miały pokazać rangę tego budynku. I tutaj właśnie zachowały się sklepienia, takie kopulaste. I jesteśmy w jednej z baszt, tu zresztą było wyjście. Tych baszt jest 4. Dobra, tutaj się nie da nigdzie iść. Chodźmy sobie jeszcze na dziedziniec, bo w tej części się już dalej nie da nigdzie przejść. O, a tam kolejna rzecz, do której sobie wejdziemy, to są piwnice. Dwie z tych baszt pełniły tak naprawdę taką funkcję administracyjną, tam były jakieś budynki, a dwie po tamtej stronie to była dodatkowa klatka schodowa. Bo tutaj, jak widzimy, główna klatka schodowa była tutaj, natomiast ta część się po prostu zawaliła. W ogóle no niestety pierwsze piętro jest niedostępne, tam jest bardzo ciężko wejść. Są śmiałkowie, którzy się gdzieś tutaj wspinają, ale no, my chyba nie damy rady. O wow. No tutaj sklepienie, które było, niestety się zawaliło i tak naprawdę oprócz normalnej erozji te drzewa, które rosną, no nie pomagają, bo jak widzimy, te korzenie się po prostu tutaj wbijają i te kamienie potężne rozsadzają. A to jest właśnie część pierwsza i tutaj piętro pierwsze i tutaj właśnie były pomieszczenia przeznaczone dla no, pana i pani domu, prawda? No tutaj może gdzieś by się dało wejść, ale zobaczymy, może później. Bo to jest właśnie to pierwsze piętro, to jest taka najbardziej niedostępna część. To fajnie z góry widać z drona. Może się uda tam wejść, no, a jak nie, to zobaczymy sobie po prostu z lotu ptaka czy z lotu drona to miejsce.
Dziura? No tak, dziura.
Tak, właśnie tutaj trzeba uważać, bo są do piwnicy dziury, żeby tam po prostu nie wpaść. O, kolejna baszta. Teraz pójdziemy sobie do tych, w których, tak jak mówiłem, są te klatki schodowe, bo tam po prostu one szły na... Budynek był dwukondygnacyjny, natomiast, czyli miał parter i pierwsze piętro, natomiast baszty są trzykondygnacyjne, gdzieś wystawały ponad ten dach, a właśnie z tych dwóch widać tą klatkę schodową, która idzie na samą górę i po prostu jest prześwit tam na górę.
Także fajne miejsce dla eksploracji. Dobra, chodźmy na dziedziniec i idziemy do piwnicy. I co, byłyście w piwnicach?
Byłyśmy, jest taki syf, że aż szkoda tam wchodzić.
Jest syf, czyli to, co lubimy najbardziej. Na każdym urbexie trzeba się spocić, ubrodzić, ubłocić. Wtedy człowiek czuje, że żyje.
Jeszcze sobie zepsułam.
Dobra. Ubieram, włączam latarki i schodzę do podziemi, do krypty. No dobra. Teraz eksploracja podziemna. No tak jak się spodziewałem, jest trochę syfu, bo no niestety takie miejsca przyciągają też różnych imprezowiczów, albo ktoś tutaj przywozi specjalnie śmieci i je wyrzuca na przykład przez to okno. O, tutaj jest miły chłodek w tej piwnicy. Ta jest większa, a ta obok jest mniejsza. Natomiast co ciekawe, tutaj u góry widać osmolenia, czyli ktoś tutaj coś palił, się paliło. No nie sądzę, że to są pozostałości tego pożaru z 1860 roku. Raczej to jakieś późniejsze działania. No dobra. Właśnie ten budynek to są jedyne piwnice, które tutaj istniały, bo on był częściowo podpiwniczony, czyli tak jakby tylko pod 1/3 tego budynku są piwnice, reszta nie była podpiwniczona. Dobra, zobaczmy piwnicę i jeszcze opowiem coś więcej o samym powstaniu tego pałacu, bo tu są ciekawe legendy. Natomiast dobra, trzeba jeszcze zajrzeć tutaj. Niesamowite się zachowały te kamienie, drzwi po prostu, no framugi.
Fajnie to wygląda, no. Kawał potężnej budowli. Szkoda, że są te śmieci. Natomiast tak naprawdę to jest ostatni moment. Też przyjechaliśmy tutaj specjalnie, no niejako śladem tych barokowych różnych budowli. Tydzień temu byliśmy w Breniu, w miejscowości Breń, w której zachowało się takie fortalicjum z czasów no, potopu szwedzkiego. Ale o co chodzi, że po wielu, wielu latach ten budynek w końcu przejął Skarb Państwa, czyli coś tutaj zaczną robić, odnawiać. Tak naprawdę w latach 60. ubiegłego wieku były jakieś próby rewitalizacji czy odbudowy. Tutaj miało powstać jakieś muzeum, jakaś sala pamięci, czy wystawy lokalnej tutaj kultury, ale właściwie no, w czasach komunistycznych nie przejmowano się właścicielami. Natomiast tych właścicieli jest 14, czy było 14. Oni są rozsiani po całym świecie, gdzieś Meksyk, Kanada i przez wiele, wiele lat próbowano do nich dotrzeć przez konsulaty, ambasady. Oni zbytnio się tymi dobrami nie przejmowali, więc w końcu <laughs> nastąpiło ich wywłaszczenie i teren przejął Skarb Państwa. I właśnie czytałem z marca tego roku, czyli 2023, taką informację, że są poważne plany przede wszystkim zabezpieczenia tego, co już będzie sukcesem, żeby to dalej nie podlegało jakiemuś rozpadowi, a dwa, właśnie mają tutaj coś budować, więc będzie fajnie na pewno zobaczyć, jak to będzie odnowione, no ale najlepszy klimat to jest eksplorować takie miejsca na dziko. To jest to, coś lubimy. Dobra, wychodzimy z piwnic, pójdziemy sobie troszkę wyżej na klatkę schodową i coś tam jeszcze więcej poopowiadam o budowie tego zamku.
Pałac pozostawał w rękach rodziny Tarłów do 1842 roku, kiedy to dobra piekoszowskie nabył Kazimierz Sosnowski. Już wówczas budynek był zaniedbany, a przez dach przeciekała woda. Około 1860 roku spłonął dach i pierwsze piętro, w związku z czym zamieszkiwano jedynie parter. W 1874 roku właścicielem obiektu został Józef Paszkowski. Jednak w 1880 roku wyprowadzili się z niego mieszkańcy i budynek powoli zaczęła rozbierać okoliczna ludność. Po 1917 roku rezydencję próbował odbudować kolejny właściciel Romuald Kozłowski. Jednak zmarł po zadaszeniu obiektu prowizorycznym dachem i remont przerwano. Po jego śmierci pałac odziedziczyła w 1921 roku rodzina Dobrzańskich, która mieszkała w nim do 1952 roku. W latach 1956-64 zabezpieczono ruiny i wyremontowano kilka pomieszczeń w celu eksponowania sztuki ludowej, a w latach 70. XX wieku powstał niezrealizowany projekt odbudowy na ośrodek rekreacyjno-szkoleniowy. W 2022 roku kilkunastu spadkobierców właścicieli zostało wywłaszczonych za odszkodowaniem i pałac przeszedł na własność Skarbu Państwa.
No ja mówiłem, że jest to miejsce popularne. Tutaj przed chwilą mijałem się z taką inną ekipą, ta urbexową, też robili jakieś zdjęcia. Jeszcze jakaś parka na motocyklach, także no jest to miejsce, które na pewno przyciąga uwagę swoją takim charakterem, czy no, pewnym pięknem, które po tylu latach zostało. No dobra, ale teraz może uda mi się na spokojnie nagrać tą część tutaj. Tak, teraz jesteśmy pod klatką schodową. Tu nic nie ma. Schodźmy dalej. No jest gdzie pochodzić. To jest fajne, że można sobie na dziko tutaj pozwiedzać coś, co ja lubię najbardziej, ale jest to, czego szukałem, czyli ta jedna z tych baszt. O, tutaj też zawalony strop, ale jest ta baszta jedna, o której mówiłem, że to było używane jako klatka schodowa i to jest chyba ta. Tak. To mogło być to. Tutaj widzimy. Też ktoś tutaj coś palił, ale dokładnie widać, jak szły takie spiralne na pierwsze piętro. To było wejście schody. No. Ciężko byłoby tutaj się wspinać, no ale poszukamy. Może się jakoś uda wejść, bo no nie ukrywam, że chciałbym zobaczyć coś więcej niż tak, co jest ogólnie dostępne. No ale wiadomo, no, z zachowaniem względów bezpieczeństwa, bo to jest najważniejsze. Tutaj w ogóle są kominy i słyszałem też, że ludzie tutaj też niektórzy się wspinają do góry tymi kominami i wchodzą na pierwsze piętro. No, jest to na pewno dość brudna robota. O proszę. Jesteśmy w drugiej z tych wież, w których tak. Tu widzimy, jak ta klatka schodowa się zachowała, czyli była ta wieża, która była właśnie przeznaczona jako dodatkowe wejście i tutaj sobie leciały na pierwsze piętro, leciały sobie schodki. No w tym momencie wspinanie się byłoby dość ciężkie po tym, aczkolwiek są na pewno tacy, którzy by dali radę. No całkiem fajny układ tego miejsca jest.
Dobra, jest jeszcze jedno miejsce, które chcę zobaczyć i polatam sobie tutaj. O proszę, już jest jakaś następna ekipa. Dobra, łączymy się za chwilę. Chodźmy sobie dawną klatką schodową, tą taką już oryginalną, w sensie najbardziej oficjalną. Tutaj już widać, że tych schodów nie zostało dużo, one po prostu są zniszczone, wyszczerbione. No tutaj coś się zachowało, ale to jest najdalej, gdzie tak naprawdę można wejść, bo tutaj prawdopodobnie ta sień, coś tutaj mogło być chyba drewnianego i przechodziło się, zakładam, tam. No, niby są tutaj śmiałkowie, którzy gdzieś po tym murze by szli na to pierwsze piętro, ale jest tutaj wysoko, także nie chcę ryzykować. Ale miejsce fajne na szybki urbeksik i zwiedzanie. No dobra, ale trochę historii musi być i wspomniałem już o tym, że posiadłość zbudował Jan Aleksander Tarło, czyli jeden z najbogatszych magnatów w XVII-wiecznej Polsce. Lata budowy to 1649-55, to jest jedna z teorii, tam też mówi się, że to są lata 50, 55, 60, no gdzieś tuż przed potopem szwedzkim. Natomiast o co chodziło z tą budową? Jest kilka legend, o których myślę Renata Wam opowie w narracji tego filmu. Też legenda o ukrytym skarbie tutaj. Natomiast ponoć inspiracją do budowy tego pałacu przez Jana Aleksandrę Tarłę było nie tyle chęć zaimponowania swojej żonie Annie Czartoryskiej, z którą też jest zresztą bardzo fajna przypowieść, legenda tutaj miejscowa, co taki spór, który się wywołał między nim a biskupem krakowskim Janem Zadzikiem. Ja mówiłem, że ten pałac jest wzorowany na posiadłości biskupów krakowskich, pałacu biskupów krakowskich, który do tej pory istnieje w Kielcach. I ponoć wcześniej Jan Aleksander Tarło gościł u biskupa Zadzika w Kielcach i na jakiejś imprezie, na jakiejś uczcie i chciał się mu zrewanżować i zaprosić go do siebie. No a oczywiście magnat Zadzik, ekscelencja odpowiedział, że on po chałupach nie jeździ. No co było takim przytykiem trochę w stronę Tarłów. No a Tarło powiedział, dobra, to ja za 2 lata zapraszam ekscelencję do siebie i wybuduję pałac dokładnie taki sam, jak ma ekscelencja tutaj w Kielcach. No i ten pałac właśnie tutaj powstał w takiej formie. I co ciekawe, też przypuszcza się, że Budowniczym tego był i tego pałacu biskupów, jak i pałacu Tarłów był ten sam człowiek. To był włoski architekt Tommaso Pontini, który właśnie specjalizował się w takich okazałych budowlach barokowych. Tak jak wspomniałem na początku, ogromne przedsięwzięcie, ogromne koszty tak naprawdę budowy tego zamku, bo Tarło musiał sprzedać 30 wsi, żeby sfinansować budowę tego. Oczywiście to nie był tylko pałac, tutaj wokół istniał ogród, istniał staw, do tej pory już nie zachowany, jakaś altanka, a w pobliżu istniał pałacyk myśliwski, taki no, pałacyk po prostu. To miał być ponoć prezent dla żony Anny Czartoryskiej i z tym właśnie się wiąże ta legenda, o której Wam za chwilę opowiemy. Także kończymy z tego miejsca. Ja jeszcze sobie tutaj polatam dronem, bo nie odpuszczę takiej okazji, dzień jest piękny. No i cóż, lecimy dalej, bo jest jeszcze jedna fajna rzecz, którą chcemy Wam pokazać, która wiąże się z tym pałacem, no ale o tym za chwilę.
Z Anną Czartoryską związana jest powtarzana do dziś, jednak niepotwierdzona historia. Otóż obok pałacu wojewoda w prezencie imieninowym dla żony wybudował też maleńki pałacyk. Czartoryska zażyczyła sobie, aby zawiózł ją tam saniami. Był środek lata. Wojewoda kazał drogę wysypać solą i zaprząc konie do sań. Solna nazwa drogi przetrwała do dziś w miejscowej tradycji. Istnieje także legenda, że w Podzamczu ukryto złoto konfederatów, którzy sprzeciwiali się rządom Augusta III Sasa. Adam i Jan Tarłowie planowali obalić władcę i przygotowywali pierwszy projekt ustawy, na którym później została oparta Konstytucja 3 maja. Gromadzili także złoto od swoich sprzymierzeńców na organizację wojska i działania dyplomatyczne. Król dowiedział się o tych planach, co spowodowało, że Adam Tarło został zmuszony przenieść złoto w inne miejsce. Miał je przekazać w trakcie obrad Sejmu swojemu wujowi Janowi, mieszkającemu w Warszawie. Jednak 2 dni przed spotkaniem zginął w pojedynku z Kazimierzem Poniatowskim. Złota nigdy nie odnaleziono. Może nadal spoczywa ukryte gdzieś w podziemiach pałacu.
No dobra. I ostatnie ujęcie w tym filmie. Jesteśmy w nowym miejscu, w Kielcach. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, o Jakubie Zadziku, tym biskupie krakowskim, który miał pałac w Kielcach, i urażonej dumie Jana Aleksandra Tarło, któremu wytknięto, że nie ma tak wspaniałego pałacu. I ten pałac, na którym on się wzorował, wznosząc swój pałac w Podzamczu, mógł wyglądać tak.
Ponoć architektem był ten sam człowiek, to był ten Tommaso Poncino, ten włoski architekt, któremu przypisuje się właśnie budowę tego pałacu. On jest trochę wcześniejszy, to jest pierwsza połowa XVII wieku. No i pałacu Tarłów w Podzamczu, czyli pałacu z lat 1649-1655, taką datę się przyjmuje. Natomiast widzimy, że ewidentnie wzorowany, też boczne wieże, trochę bardziej odstające tutaj od głównej bryły, potrójne wejście.
A to jest takie urocze miejsce, to za chwilę.
Także tak to mogło wyglądać. No jest troszkę różnic na pewno, ale daje nam to jakąś skalę czy wyobrażenie, jak ta rezydencja magnacka, która kosztowała 30 wsi, mogła wyglądać. Co ciekawe, fajny detal, zachowane te hełmy barokowe na wieżach. One ponoć tutaj w Kielcach zostały zrekonstruowane, gdyż chyba po powstaniu styczniowym Rosjanie, czy listopadowym Rosjanie po prostu zdemontowali je. Tutaj jakieś figury zostały zdemontowane i dopiero później zostały zrekonstruowane i prawdopodobnie właśnie ten pałac Tarłów w Podzamczu, w którym byliśmy, też miał takie zwieńczenie tych wież, do których zaglądaliśmy. I oczywiście te pozostałe budynki były później dobudowane, no ale według mnie pałac robi robotę. Także na zakończenie chciałem to zrobić, bo mówię, dużo filmów jest o Pałacu Tarłów, natomiast żaden z eksploratorów nie przyszedł tutaj, żeby jakby zobaczyć oryginał, którym mógł się sugerować Tarło, czy właśnie był wykonany też przez tego samego architekta. Także tyle od nas. Żegnamy się z Kielc i wracamy do Krakowa. Dzięki.